Przygotowuję obiad dla siebie. Będą to polędwiczki drobiowe w takim sosie koperkowym. Do tego mizeria, ziemniaki młode już nastawiłam. I taki będzie szybki, mam nadzieję, smaczny obiad. Teraz mięso podsmażę. To będzie szybko, błyskawicznie. Szybciej niż ziemniaki się ugotują, bo młode ziemniaki zawsze dłużej się gotują. Mój obiad gotowy. Najpierw w zamyśle był gulasz, ale jednak zrobiłam polędwiczki w sosie koperkowym. Przepyszne. Jeszcze mam na jutro obiad i ziemniaki. Ziemniaki młode, po raz pierwszy młode jem w tym roku. No i do tego mizeria. Jak pachnie. Smacznego. Moje wypożyczone książki. Tym razem wypożyczyłam 5 książek. Wypożyczyłam 5, bo takie mi się fajne jakieś trafiły. No mam nadzieję, że będą fajne. Ale z tego, co przeglądałam, to zapowiada się fajna uczta czytania. A więc tak, pierwsza Adrianna Ratajczak, Białe chmury. To jest, proszę, widać, że takim fajnym językiem jest literackim pisana ta książka. Lubię takie właśnie, ale zobaczmy, o co tu chodzi w tym wszystkim. To jest romans historyczny. Proszę. Polska wersja Bridgertonów. O nie, o niebo lepiej. Niesztampowy, błyskotliwy i piekielnie inteligentny romans kostiumowy z charakterną i bezkompromisową bohaterką, którą pokochają współczesne kobiety. No proszę, zapowiada się bardzo, bardzo fajnie. Emil zdecydowanym krokiem przemierza życie, dokładnie wiedząc, czego oczekuje. Własna posiadłość w Szkocji, możliwość kształcenia się w zawodzie zastrzeżonym dla mężczyzn, ambitne plany dziewczyny krzyżuje jej ojciec, wysyłając do ciotki w Londynie, zdeterminowanej, by znaleźć dla niej męża.
Alistair odziedziczył po ojcu nie tylko tytuł diuka i majątek, ale przede wszystkim obowiązki. Pragnąc zapomnieć o wojennym koszmarze, mężczyzna angażuje się w sprawy finansowe rodziny. Na prośbę matki wybiera się na londyńskie salony, gdzie szybko staje się obiektem zainteresowania panien na wydaniu. No proszę, to takie coś będzie lekkie, łatwe i przyjemne na pewno. Chociaż nieraz też są w takich książkach różne zawirowania losowe. Ale chyba zacznę od tej książki. Lody dla królowej. Wersal, rok 1671. Nadworny cukiernik Ludwika XIV, Carlo de Mirko, przygotowuje najlepsze lody na świecie, dostępne tylko dla wybrańców. Ma w życiu dwa cele: doskonalić swoje przepisy i zdobyć serce damy dworu, Ludwiki de... No już nie czytam, bo mogę źle to zrobić. Inteligentnej i przepięknej, choć nie majętnej. No proszę. No tym bardziej będę z przyjemnością czytała tą książkę, że byłam w Wersalu. Tym bardziej, że byłam w Wersalu, byłam w Paryżu na wycieczce. Oj, to były lata 90. bodajże. I byłam w Wersalu, i więc będę sobie mogła fajnie wyobrażać tamten ówczesny czas i to miejsce. Oj, to tam się zaczytam. <laughs> Chyba zacznę od tej książki, tak jak mówiłam, ale troszeczkę tak takimi małymi literkami jest. Ta ma literki takie troszeczkę takie bardziej do czytania. No ale jest jak jest. Jest jak jest. Po okulary jeszcze nie poszłam do optyka, więc trzeba będzie wytężać. <laughs> No tak źle jeszcze nie jest, no ale trzeba byłoby już coś pomyśleć, to na pewno. No i tam, w tym Wersalu, mnie bardzo utkwiła w pamięci sala kryształowa, gdzieś mam tam nawet zdjęcie w tej sali kryształowej i ogrody wersalskie. Też tam mam zdjęcie. No pięknie, pięknie, także będę mogła sobie coś tam porównywać. A tutaj to jest książka Katarzyna. Boże, nie chcę przekręcić nazwiska. O, tu lepiej. Zyskowska-Ignaciak. Urodzona 1979 rok, absolwentka dziennikarstwa na Uniwersytecie Warszawskim, autorka powieści obyczajowych, takich jak Niebieskie migdały, Przebudzenie, Upalne lato, Marianny czy Nie lubię kotów. Współpracuje z magazynem Zwykłe Życie, gdzie ukazują się jej opowiadania. Mieszka w Warszawie. W wolnych chwilach pisuje bloga. Proszę, muszę zobaczyć później.
Kto jest zainteresowany, to można wejść na stronę autorki Katarzyna Zyskowska-Ignaciak. Ty jesteś moje imię. O, takimi lubię właśnie. Takie lubię wydania. To się fajnie czyta, jak są większe takie. No i zobaczmy, co to tutaj się szykuje. Trwa wojna. Zniewoleni mieszkańcy Warszawy żyją w cieniu łapanek i ulicznych egzekucji. Grupy pozostałe po kampanii wrześniowej, wszechobecne cierpienie i strach to nie najlepsza sceneria dla miłości. Jednak właśnie wtedy krzyżują się drogi Basi i Krzysztofa. 19-letnia dziewczyna i piękny poeta, trochę nieśmiali, odrobinę zagubieni, bardzo zakochani. Ponad czarną otchłanią okupacji w czasach najtrudniejszych wyborów rozkwita niezwykła miłość. Biała magia. Wzruszająca historia osadzona wśród murów ginącej Warszawy, w literackich stawiskach Iwaszkiewicza, wśród słów poetów, wyznań kochanków, bezimiennych bohaterów, poranionych ludzkich losów. Piękna powieść o miłości, która odmienia czas kaleki. No właśnie, tą to chyba na koniec zostawię, bo taka trochę będzie. Na razie wezmę się za te takie lekkie. A to jest ta druga, Karolina Wilczyńska. Zobaczmy, co tu jest. Karolina Wilczyńska, autorka, która pisze emocjami, zawsze z zaciekawieniem słuchała ludzkich historii, co pozwoliło jej zostać jedną z najpoczytniejszych polskich pisarek. Na koncie ma m.in. dwa sezony serii o współczesnych kobietach, Rok na Kwiatowej oraz bestsellerowy cykl Stacja Jagodno. Kreuje bohaterki, które potrafią przezwyciężać życiowe przeszkody, a ich losy, opisywane historie mogą dawać siłę i nadzieję czytelniczkom i czytelnikom. Swoimi książkami inspiruje kobiety do zmian, pozwala im uwierzyć we własne możliwości i zachęca, by realizować marzenia. No i zobaczmy, co ta druga nam tutaj oferuje. Czy dwie kobiety mogą dzielić się miłością do tego samego mężczyzny? Karolina Wilczyńska, autorka najpiękniejszej literatury obyczajowej, stworzyła niebanalną i mądrą historię, która może stać się bliska każdej kobiecie. Wciągająca i zapadająca w pamięć opowieść o tym, do czego może doprowadzić ocenianie po pozorach, chorobliwa zazdrość i życie pełne niedomówień. I jak daleko może posunąć się kobieta żyjąca w poczuciu, że odsunięto ją na dalszy plan. No i właśnie. Też będzie interesująca, mam nadzieję. A tutaj słodycz wybaczenia. Zabawna opowieść o tym, jak wyzwolić się z więzów przeszłości.
A tutaj mam karteczkę 5 czerwca, jednak nie 8. Tutaj przybliżę autorkę. Słodycz wybaczenia. Przełożyła Katarzyna Karłowska. No i co tutaj my mamy? Niewidoczne tak będzie. Hannah Farr prowadzi popularny program telewizyjny. Ma też fantastycznego partnera, z którym planuje wspólną przyszłość. Nagle w jej doskonałym i poukładanym życiu wszystko zaczyna się sypać. Jedna osoba zdaje się znać rozwiązanie wszystkich problemów. Dawna szkolna koleżanka i prześladowczyni Hannah, a teraz autorka idei kamyków wybaczenia. Idea ta zachęca do naprawiania doznanych bądź wyrządzonych niegdyś krzywd. Czy Hannah grozi utrata wszystkiego, co w życiu zdobyła, nawet miłości? No też taka może być interesująca książka i na pewno taka będzie. Ale tak jak powiedziałam, zacznę od tej książki Lody dla Królowej. Tak więc cóż, czeka mnie miły czas. Robótki na drutach, robótka w zasadzie i książki. Oczywiście o każdej, którą przeczytam, coś powiem, parę słów od siebie. To tyle.